Cześć, witam i mamy dzisiaj możliwość obejrzeć bardzo ciekawy mecz. Dawno mówiłem, że w Polsce aktualnie nie ma w ogóle żadnych dobrych graczy rasy nieumarli, tak rasy ludzie w jakiś sposób reprezentuje Lemes, aktualnie Nocne Elfy są reprezentowane przez, Smurf, przez Smurfa, tak jak orkowie są reprezentowani w Polsce przez Ladziuka, tak nieumarli przez jakiś czas nie mieli żadnego zawodnika w Polsce, który miałby nawet te dwa tysiące memera. Mamy zawodnika Terrora, który historycznie w polskim Warcrafcie jest i był najlepszym graczem nieumarłym, który, co ciekawe, zagra z Ladziukiem. You Not My Bro to jest Smurf konto Ladziuka, na którym sobie tam ćwiczy. Bardzo ciekawe spotkanie. Zobaczymy, jak na aktualnie najlepszy ork w Polsce będzie tutaj walczył z graczem, który no, historycznie był silny, na scenie polskiej był bardzo dobry. No i zobaczymy, jak mu tam pójdzie po bardzo długiej przerwie. Czy odnajduje się w nowej mecie, czy wie, co się dzieje. No, ostatnio grał tam w Warcrafta trzy solówki, no ze dwa trzy lata temu, a od tego czasu Warcraft trzy troszeczkę się zmienił. Jak widzimy, Ladziuk na dzień dobry częstuje swojego przeciwnika taką właśnie nową metą, czyli Mistrz Ostrzy, który jest grany na nieumarłych pod iluzję. Jak widzimy tutaj gracz nieumarły, Terror, rozpoczyna od gry z gulami, czyli mniej więcej właśnie tak, jak powinno się aktualnie grać. Wyborem jest rycerz też, jak widzimy, więc raczej standardowy wybór. Gra na salę umarłych, u Ladziuka widzimy też już robioną warownię powolutku i co ciekawe, tutaj chyba iluzja wyciągnęła, ale niedokładnie, chyba tu był akolita, nie, zobaczcie, widzicie? Akolita pilnuje, żeby iluzja też nie miała tutaj za łatwo wyciągnąć tego skalnego golema, więc Ladziuk zamiast chyba próbować to skripować, powinien po prostu się z tym pogodzić, że nie wyszło i zrezygnować, ale niestety tutaj taki wewnętrzny greed, taka chciwość cały czas no, mówiła mu, żeby to zrobić i się skończyło to, tak jak widzimy, tragicznie. W tym czasie, jak widzimy, rycerz był w stanie zdobyć drugi poziom, skripować sobie dwa obozowiska, no i teraz prawdopodobnie będzie agresywnie tutaj, nie wiem, czy chciał zabrać obozowisko, czy może polować na łowców głów. Raczej chce zabrać gnole. Tutaj jest sporo doświadczenia, też jest jeden dobry przedmiot, więc na pewno tutaj będą jakieś fajne skarby zdobyte dla Duke'a.
naszego rycerza. W tym czasie Ladziuk, jak widzimy, tutaj powolutku walczy z murlokami. Będzie musiał wyleczyć sobie bohatera Emporium Voodoo. Za chwilkę będzie gotowe. Wróćmy tutaj do rycerza. I proszę bardzo, kolejne szpony ataku, które zwiększają atak bohatera o pięć punktów. Są to przedmioty, które później będzie można przerzucić na Lisza, ewentualnie mroczną tropicielkę. Ładnie tutaj zabrany. Oj, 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 Ladziuk, Ladziuk, będziesz musiał, oj, Ladziuk. Ladziuk robi aż pauzę, nie wierzy, co tutaj się wydarzyło, co się dzieje. Ale muszę powiedzieć, że no dziwne, dziwne, że Ladziuk wyciągnął swoją iluzją golema, jeżeli w ogóle go tam nie było. Bardzo dziwne yy, zachowanie. Pauza była dłuższa niż myślałem, ale dobra, już minęła. Zobaczymy, co skalny golem teraz tutaj da rycerzowi. Lwiruk Wichrogrodu nie ma szału. Nie ma szału, ale zdobyte doświadczenie, zdobyte złoto, trzeci poziom, więc można powiedzieć, że tutaj jest naprawdę w tym momencie duża przewaga u gracza nieumarłego. Ladziuk będzie chciał to dokripować, okej. Akolita wszystko widzi, więc teraz zobaczymy, jaka to będzie decyzja rycerza. Gule odesłane, troszeczkę poranione. Zobaczymy, czy będzie od razu grana czarna cytadela, czy będzie może zagrana mroczna tropicielka. Księga siły. Można tutaj zapolować na jakiegoś łowcę głów z tym coilem. Za chwilkę zobaczymy pewnie agresywnego coila. Dokładnie tak. Bohater otrzymuje trochę obrażeń. Tutaj terror chyba troszeczkę za głęboko wbiegł. Może wydawało mu się, że tutaj jeszcze jakaś kryje się jednostka za tym obozem najemników, dlatego chciał się upewnić. Ale no, no, no może mu się tak wydawało po prostu, tak? Bo sam ruch w sobie nie był koniecznie najlepszy, bo bohater stracił no, dużo punktów zdrowia przez to. Bestiarnia budowana, kolejni łowcy głów szkoleni, od razu czarna cytadela robiona, jak widzimy szkolony lisz, no i niedługo zobaczymy rzeźnię. Nie wiem, czy tutaj nie byłaby dobra mroczna tropicielka w momencie, kiedy tak naprawdę mamy podwójne szpony do ataku. Z mroczną tropicielką myślę, że tutaj naprawdę dużo ten rycerz byłby w stanie zdziałać, zablokować nawet tutaj creepowanie. Tym bardziej, że łowcy cieni jeszcze nie ma. Tak, teraz widzimy, no gracz nieumarły cofnął się tak naprawdę z miarę dobrej pozycji do swojej bazy. Chce sobie chyba wyleczyć bohatera, zaraz zobaczymy. Trzeba pamiętać, że oczywiście Terror przez dłuższy czas w ogóle nie grał Warcrafta trzy, więc żeby wrócić do takiego właśnie mm, wyczucia tych solówek potrzeba troszkę czasu. Tutaj myślę, że naprawdę, ewentualnie może nie lubi Mrocznej Tropicielki jako drugiego bohatera, ale myślę, że to była naprawdę wyśmienita tutaj okazja, żeby zagrać Tropicielkę jako drugiego bohatera w tym przypadku.
Zaatakował oblega nasze miasto.
Ladziuk dzięki temu był właśnie, właśnie zdobyć trzeci poziom. Mikstura many, fajny przedmiot, próba otoczenia. Jestem zdziwiony, że go nie zheksował. Nie wiem, czy nie miał many, ale jestem zdziwiony, że nie zheksował tutaj Lisza.
Ladziuk, widząc, że jest zagrana tarcza, a nie nowa, tak naprawdę może pójść na jakieś na takie zielone obozowisko na spokojnie. Za każdym razem jak rycerz będzie próbował coilować, można iluzję nawet za nim puścić. Zobaczymy, jaka tutaj będzie próba. Może nawet spróbować rozpocząć tutaj creepowanie. O właśnie, iluzje poszły, ok. Próba, próba rozpoczęcia creepowania i heks na rycerza. Dobra, jednak tutaj został spętany, jak widzimy, łowca głów. Łowca głów stracony. Ladziuk nie ma teraz za dużo many, musi uważać. Czy będzie heks? Heksa nie trzeba było robić, ponieważ nie było cooldowna i mana chyba została właśnie ściągnięta, czy mi się wydaje, przed chwilką. Tak, została ściągnięta mana z rycerza. Różdżka kradzieży many znaleziona. Tutaj przedmiot zabrany, najważniejszy creep zabrany. Ja bym osobiście próbował się wycofać teraz z tej pozycji. Za długo tutaj też nie ma co siedzieć. Zwój szybkości można kliknąć. Widzę, że w ekwipunku bohatera jest tutaj ewidentnie scenariusz do użycia zwoj-, zwoju szybkości. Według mnie później niż można było, ale najważniejsze, że jednostki nie zginęły. Co tutaj tak naprawdę teraz najlepszy ork w Polsce ugrał? No chyba nie za dużo, jeżeli miałbym ocenić. Po prostu zabrał przedmiot, który został też wykorzystany. Stracony jeden łowca głów. Tak naprawdę tutaj terror i tak nie miałby możliwości zrobić więcej. Hmm. No myślę, że Ladziuk nie do końca wyko- tutaj wykorzystał potencjał, który miał. Trzeci władca krypty. Oho, ciekawy. To jest bardzo ciekawy wybór. Trzeci władca krypty. Zobaczymy, jak duża ilość łowców głów będzie w tej grze. Znaki leczące, świetny przedmiot. Można pójść zaraz skripować jakieś trudne obozowisko z tym przedmiotem. Znaki leczące dla orka są świetne do kripowania. Kamień many, też bardzo dobry przedmiot. Mikstura many kupiona. Kościelisko, proszę bardzo, kościelisko, też ciekawy wybór. Ciekawy wybór. Zazwyczaj widzimy grane kościelisko, kiedy orkowie próbują tam czasem wcisnąć jakieś taureny. To tam powolutku jest testowane przez nawet takich dobrych, światowych orków. Na Happy'ego cały czas grają i tak mas jeźdźców wiatru, bo nic innego za bardzo na tego zawodnika nie zadziała. Hełm męstwa. Świetny też przedmiot, ale zobaczymy, może niedługo jakiś fajny mecz Lyna będzie na Happy'ego i Lyn coś pokaże ciekawego na nowej mecie, bo niestety orkowie jak na razie na nowym patchu, no na poziomie pro średnio sobie radzą, nawet bardzo średnio, chyba nawet gorzej niż w patchu poprzednim. Jest T P od Ladziuka, zabrakło ośmiu punktów doświadczenia, żeby dostać trzeci poziom na łowcy cieni.
Od razu fokusowany tutaj jest, jak widzimy, mistrz ostrzy. Dobrze, mistrz ostrzy unik tutaj, uniknął tutaj Coila za pomocą użycia iluzji. Znak leczący rozstawiony. Prawie udało się uratować mistrza ostrzy, ale mistrz ostrzy dostaje Impale'a i ginie. Właśnie to jest to, to jest to. Trzeba uważać nawet na creepowaniu. Nie można otrzymywać za dużo obrażeń na jednym bohaterze. Teraz jeszcze świetny Impale. Leczony tutaj jest wódz Taurenów. Supply block, więc mistrza ostrzy nie można ożywić też. Tutaj budowane legowisko, jakiś peon. Tutaj peon był chyba, który miał budować po prostu wielką salę. Terror, jak widzimy, decyduje się, żeby tutaj jakieś obozowisko sobie skripować. Myśli, że więcej w stanie tutaj nie będzie zdziałać.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Więc próbuję ten czas wykorzystać w taki sposób, że coś sobie skripuje. Rękawice żwawości, świetny przedmiot dla Lisza. Zobaczcie, od razu przedmioty są przerzucane. To jest to, o czym ja bardzo często powtarzam, jak gracze tam grają w mojej lidze jeden na jeden. Właśnie dbajcie o swoich bohaterów, dobrze trzymajcie poprawnie przedmioty w ekwipunkach, czyli właśnie przedmioty do obrażeń dla Lisza, a nie na przykład dla rycerza, nie dla władcy krypty. Przedmioty do many, nie dla mistrza ostrzy, tylko dla łowcy cieni albo wodza Taurenów. Wiadomo, nie ma co dawać wodzowi Taurenów przedmiotów do many w momencie, kiedy ma pierwszy poziom, kiedy mamy S H na trzecim, to wiadomo, to dopiero jak T C miałby trzeci, możemy się zastanowić, czy warto jakieś tam przedmioty przełożyć z innego bohatera. Świetny przedmiot, prastare Django wytrzymałości, mistrz ostrzy cały czas ożywiany. Ehm, co dalej, co dalej? Ladziuk pewnie teraz dostał lekcję i będzie pamiętał o tym, żeby też mieć miksturę niewrażliwości w swoim ekwipunku u mistrza ostrzy. To jest bohater, który jest narażony na dużą ilość otrzymywania obrażeń od bohaterów nieumarłych. No Coil, Nowa, tutaj jeszcze Impale. Jeszcze tutaj fajne obozowisko zostało do sklipowania. Tutaj te dwa przedmioty będzie można też dać mistrzowi ostrzy. Zobaczymy, co on dokładnie ma w ekwipunku za chwilkę. Co tu mamy? Dzwonki plagi. Przedmiot, który niestety w tym momencie nie ma żadnej wartości dla gracza nieumarłego. Ladziuk próbuje zbudować wielką salę. Mistrz ostrzy wrócił do gry. O, tutaj te naprawdę rękawice żwawości są dla niego świetne. Można już wyrzucić, no może nawet pierścień doskonałości też będzie trzeba wyrzucić, bo mistrz ostrzy potrzebuje Po prostu mikstury niewrażliwości. To nawet nie ma dyskusji na ten temat. Ta mikstura ma być i koniec, kropka. Nie ma dyskusji. Nie ma dyskusji. Jest! Widzicie? Jest mikstura. <laughs> Właśnie tak jak mówiłem. Naprodukowałem się, ale jest tak jak mówiłem. Ladziuk teraz widzi. O kurde! Lodowe żmije? No to nieźle. Ja osobiście uważam, że lodowe żmije e, niekoniecznie tutaj będą dobrym wyborem, ale zobaczymy. Jeżeli zginie niszczyciel, znaczy tu są jeszcze dwa opcjonowe posągi, które można w razie czego zmienić w niszczyciele, więc na pewno tutaj na to terror będzie reagował w razie czego, ale zawsze można próbować heksować po prostu lodowe żmije. Lodowe żmije też są troszkę wolniejsze niż niszczyciele, mają dużo większy model, więc e, też łowcom głów łatwiej jest po prostu atakować lodowe żmije. Lodowe żmije dostały teraz oczywiście też buffa, zasięg ataku zwiększony o siedemdziesiąt pięć. To jest nawet dużo. Wcześniej lodowe żmije miały trzysta, teraz mają trzysta siedemdziesiąt pięć, więc procentowo duży buff. Dlatego teraz gracze nie umarli, testują sobie często te lodowe żmije. Widziałem też lodowe żmije testowane u X-Lorda. U Happy'ego też na nocne elfy były lodowe żmije grane, więc z pewnością te jednostki będziemy dzięki temu widzieli też częściej. sześćdziesiąt jeden supply'a na czterdzieści dziewięć. No zobaczymy, jak to pójdzie. Mamy, że tak powiem, mass air. Od razu fokusowani są berserkerzy. Ladziuk próbuje tutaj też ich leczyć. Lodowe żmije nie odpuszczają, spowalniają jednostki. Mistrz ostrzy rzuca się na lodowe żmije. Zobaczcie, jak te lodowe żmije otrzymują dużo obrażeń, więc tak jak mówię, jest lodowa żmija ratowana. One są troszkę większe, więc dużo ciężej jest im uciec niż na przykład takim niszczycielom. Niszczyciele też są chyba troszeczkę szybsze. Lodowe żmije fokusowane. Łowca cieni musi użyć mikstury many. Leczy się, dostaje impale'a, bohater ginie. Szkoda, że nie było heksa po tym, jak rzucił leczenie. Czy bohater będzie wykupiony w tawernie, to by było ryzykowne. Rycerz ma jeszcze manę na jednego coila, bohater wykupiony, zwój ochrony, co ciekawe, w jego ekwipunku, łowca cieni czwarty poziom. Co ciekawe, te dzwonki plagi nie zostały sprzedane. Tak jak właśnie mówiłem, to granie tych lodowych żmij jest trochę ryzykowne. Nawet nie wiem, czy nie lepiej byłoby zrobić jedną lodową żmiję i do tego po prostu nawet więcej guli, które też tworzyłyby taką mm, jakby ochronę właśnie dla tych lodowych żmij. Ponieważ mistrz ostrzy nie mógłby tak łatwo się poruszać. Byłby nawet przez te gule troszeczkę blokowany. Wódz Taurenów nie miał trzeciego poziomu. Ladziuk próbuje zrobić wielką salę. Terror próbuje tutaj ściągnąć sobie dodatkowe doświadczenie. Znaczy nie próbuje, robi to. Talizman uników w miarę dobry przedmiot przeciwko mistrzowi ostrzy. Znaki strażnicze. Mistrz ostrzy powoli zbliża się do piątego poziomu. Łowca cieni czwarty. Wódz Taurenów jak będzie miał trzeci, będzie mógł tutaj troszeczkę podkręcić. Ladziuk ma nadzieję, że na to nie zbejtuje i po prostu pójdzie sprawdzić, czy tu... O, tutaj dwa opcjonowe posągi! Chyba myślały o tym, jak to fajnie byłoby być akolitą, co?
Staszek, jak myślisz? Akolici na spokojnie bronieni przez czarną cytadelę, a ty? Zobacz, na pierwszej linii frontu jakiś coil, jakaś nowa, jakieś obrażenia krytyczne. Krowa się denerwuje i tupie nogą w ziemię. Plugastwa się pojawiają, lodowe żmije. Łowca cieni musi uważać, nie ma mikstury niewrażliwości. Na szczęście tutaj orka, jak widzimy, rycerz nie miał już więcej many. Piąty poziom mistrza ostrzy, mikstura niewrażliwości odpalona. Trzeba się jednak cofnąć, trzeba się wyleczyć. Kopalnia tutaj została zniszczona. Plugastwa do tego są dodawane. Ciekawe, ciekawe połączenie. Mistrz ostrzy z tymi przedmiotami cały czas tutaj może w razie czego sporo zdziałać i namieszać jeszcze w tej grze. Jaki był tu przedmiot? Pierścień regeneracji. Na tym etapie gry nie jest to jakiś przedmiot, który jest game changerem tak zwanym. Mała wielka sala. Oho, znowu tym razem pauza od terrora. Pan pauza. Gracze wracają do gry. Ten mistrz ostrzy cały czas ma potencjał. Wódz Taurenów potrzebuje trzeciego poziomu. Więcej, co ciekawe, lodowych żmij jest robionych. trzydzieści trzy supplya na sześćdziesiąt trzy, jednak liczby tutaj chyba mówią, kto ma zwyciężyć tę grę. Ale może mistrz ostrzy, wiecie, zdarzy mu się zadać obrażenia krytyczne trzy razy z rzędu za dwieście pięćdziesiąt i uda się na przykład roztopić rycerza na farcie. Może tutaj terror zapomnie, zapomni o mikstury niewrażliwości. Ma jedną na liszu. Szkielety skautują. Tutaj znak strażniczy. Widzi, że nie ma kopalni, że nie ma wielkiej sali budowanej. Mała wielka sala. Strażnica. Zobaczymy, czy uda się zbudować wieżyczkę. Emporium Voodoo by się jeszcze przydało, ale na to nie ma czasu. Tutaj jeszcze trzeba robić wojsko. A jest na co wydawać złoto. No i zobaczymy, jak teraz Ladziuk będzie tutaj się bronił przeciwko temu oddziałowi. Mistrz ostrzy, czy będą obrażenia krytyczne, czy ich nie będzie. O, sfokusowany bardzo mocno łowca cieni. To jest chyba sygnał, żeby przerzucić miksturę niewrażliwości. I właśnie Ladziuk powinien teraz szybko przerzucić miksturę niewrażliwości, bo on liczy tutaj na farta, że bohater nie zostanie zabity. Tak jest. Trochę szczęścia przy tym było. Piąty poziom rycerza. Rycerz zaraz pewnie będzie coilował i niepotrzebnie, niepotrzebnie w ogóle podchodził. Ta mikstura niewrażliwości powinna być przerzucona bez dyskusji. Załatwiony niszczyciel. Zobaczcie, ta wieżyczka też trochę tutaj pomaga przy obronie. Tak jak mówię, no za dużo lodowych żmij też nie jest dobrze. To jest raczej taka jednostka, bym powiedział, trochę wsparcia, ale też kosztowna. Ginie wódz Taurenów. dwieście pięćdziesiąt dwa obrażenia krytyczne. Dużo, dużo, ale chyba mimo wszystko Jak widzimy, Terror będzie w stanie tutaj pokonać w tym momencie najlepszego orka w Polsce. Przynajmniej tak się tutaj to zapowiada. Znaczy, no tutaj mistrz ostrzy nie ma już jak uciec. trzydzieści siedem supply na sześćdziesiąt jeden. Ta gra przypomina mi o tym, jak ja kiedyś grałem właśnie na nieumarłych, to trzeba było sobie takie check, check, checkmark, checkpointy wypełniać. Czyli właśnie mikstury niewrażliwości na bohaterach. To była permanentna rzecz u orka, jaką musiałeś mieć. Cały czas mikstury niewrażliwości, bo inaczej gra się kończyła tak jak tutaj, że albo mistrz ostrzy, albo łowca cieni dostaje po prostu bardzo mocny focus hero. No i tak się wtedy te gry no, szybko kończą. Dobra, fajnie, że powolutku do gry wracają kolejni polscy zawodnicy. W końcu mamy też jakiegoś reprezentanta z Polski, który gra nieumarłymi. No i zobaczymy, jakie będą kolejne gry. Gracze zagrali regame'a jeszcze raz na tej samej mapie. Zobaczymy, jak pójdzie, czy Ladziuk zagra to samo, czy będzie coś innego kombinował. Rycerz tutaj po raz kolejny ze strony Terrora, Akolita, który tutaj szukał jakiegoś crittera, czyli tych malutkich stworzonek, które biegają po mapie. Mistrz ostrzy grany po raz kolejny. Krypta zaraz się skończy budować. Cmentarz, czyli będziemy biesy widzieli dosyć szybko. Tak jest. Dosyć szybko zobaczymy biesy w takim razie. Czyli teraz testowany jest inny styl gry. Zobaczymy, jak to pójdzie. Zobaczymy. Tak to wygląda na biesy. To wygląda na przejście w biesy. Akolita widzi teraz, co się dzieje. Mistrz ostrzy za chwilkę pojawi się w grze. Zobaczymy, czy poczeka. Tak, czeka, widzicie? Dokładnie tak, czeka. Jest mistrz ostrzy, Akolita dostaje jeden autoatak. Od razu jest wysłana informacja do dowódcy, że Akolita jest atakowany i natychmiast jest wycofany. Zobaczymy, czy uda się go uratować, czy nie. Szkoda, szkoda. Akolita pozbawiony życia. Mistrz ostrzy rozpoczyna creepowanie. Zobaczymy, czy pójdzie lepiej niż w grze poprzedniej. Tutaj też, jak widzimy, został spętany niestety jeden szkielet, przez co tutaj skreepowanie tego obozowiska będzie troszkę dłużej trwało. Niestety czasem tak bywa. Trzeba być dokładnym przy takich rzeczach. To wszystko wpływa, że no po prostu wolniej poruszacie się po mapie, wolniej creepujecie, wszystko jest spowolnione o tych kilka sekund, a te kilka sekund, tak jak wiecie i wam nieraz powtarzam, może mieć naprawdę bardzo duży wpływ na grę, kiedy, kiedy gramy na wysokim poziomie. Rękawice żwawości, zobaczcie, golem wyciągany, tym razem wyciągnięty poprawnie, ale rycerz sprawdza, co się dzieje. Zobaczcie.
Szkielety. Wykupiony kapłan cieni leśnych troli.
Wróg zaatakował wojska gracza.
I wycofał się Ladziuk tym razem. W poprzedniej grze też przeżył Akolita, co było ważne. Akolita wtedy kontrolował tutaj obóz najemników. Więc e, troszkę lepiej to wyglądało. Zobaczcie, zagrane są biesy. Ja osobiście tych biesów za szybko nie lubię granych, dlatego że według mnie one po prostu spowalniają całe tempo gry gracza nieumarłego, więc za wczesne biesy według mnie nie są koniecznie najlepszym wyborem, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Dwie mikstury uzupełnienia w ekwipunku rycerza można wykorzystać.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Oho, anulowane niestety działanie mikstury. Szkoda, szkoda. Bolesne, można by rzec. Jest drugi ry- poziom rycerza. Czy będzie Creepjack, czy nie będzie? Szpony ataku. Fajne przedmioty dla mistrza ostrzy. Widzicie, z tymi biesami nawet ciężko być agresywnym. Zobaczcie, no ten bies coś robi, ale jakoś super nie jest w stanie tutaj za dużo zdziałać. Mikstura odnowienia znowu aktywowana. Mistrz ostrzy dalej creepuje. Za chwilkę będzie trzeci poziom, jeszcze chwila. Rycerz leczy się w bazie. Ale widzicie, ile wolniejsze teraz tempo gry ma gracz nieumarły? Jest tropicielka. A, jeszcze... Z... Kurczę, z biesami, okej. Ja wiem, to jest... No, testuję sobie, testuję sobie teraz bardzo starą metę. Według mnie ta meta na iluzję niekoniecznie jest najlepsza. Tutaj trzeba grać te gule, trzeba grać gule i to sobie radzi najlepiej. Co tu tropicielka będzie w stanie wyciągnąć? Zobaczymy. Co tu tropicielka będzie w stanie zrobić? Iluzję. Jeden łowca głów załatwiony. Zawsze coś, ale to też nie jest dużo tak naprawdę. Z tropicielką troszeczkę więcej. Zazwyczaj zawodnik chce zrobić agresję, wyciągnąć tam, nie wiem, dwóch, trzech łowców głów. To też nie jest oczywiście proste zadanie. Jak widzimy, gra na czarna cytadela, łowca cieni, kripowanie obozu najemników. W tym czasie zabierany sklep goblinów. Zobaczymy, jaki tu będzie przedmiot. Mistrz ostrzy, obrażenia krytyczne, w miarę fajne.
Mimo tego, że pierwszy poziom sto, sto cztery i no, obrażenia krytyczne na pierwszym poziomie. Szaty maga dla łowcy cieni. Zobaczymy, co tutaj się trafi. Mikstura many, mikstura leczenia, może różdżka kradzieży many. Jest mikstura many, dobrze. Różdżka negacji to jest nowy przedmiot, który otrzymali gracze nie umarli. Znaczy nowy, troszeczkę zmieniony teraz został. To działa jak dispel, jak rozproszenie magii na jeden cel, podkreślam. Jest rzeźnia, kolejny zigurat. Bestia Kodo. Tropicielka, kolejne obozowisko rozpoczyna tutaj creepować. Ladziuk widzi, oho, zabrał mi sklep goblinów. Pewnie teraz będzie chciał zrobić swój sklep goblinów. Zobaczymy, czy będę tam w stanie przybiec na czas. Jak najbardziej. Rycerz jeszcze nie ma trzeciego poziomu, to jest troszkę bolesne. Trzeba uważać, krytyczne obrażenia potrafią czasem zaskoczyć nawet orka. <laughs> Nawet orka, który gra mistrzem ostrzy. Będzie zaraz heks, dokładnie tak. I na spokojnie tutaj ogrzymak pokonany. Będzie polowanie na biesy. Dlaczego? Dlatego, że rycerz ma tylko pi- pierwszy poziom coila, więc można próbować bez problemu tutaj polować na biesy. Zobaczcie, była wykorzystana przed chwilką różdżka negacji. Różdżka negacji w tym momencie uratowała tego biesa, więc jak widzicie, ten przedmiot, który został niedawno... Oho, ale rycerz teraz jest bity. Czy będą obrażenia krytyczne? Jest kryt, tak jest, są obrażenia krytyczne. Kryt zabija bohatera. Teraz ciężko tutaj będzie się obronić. Zobaczcie, tak jak mówię, krytyczne obrażenia czasem potrafią zaskoczyć nawet gracza, który gra orkami na co dzień. I po prostu terror opuszcza grę. Dobra, w takim razie można powiedzieć, że Ladziuk jeszcze tutaj próbował walczyć. Terror przetestował troszkę inną strategię. Nie wiem, czy z tego na pewno będzie zadowolony. Ale Ladziuk, no jak widzimy, musi uważać, bo w Polsce pojawiają się kolejni mocni zawodnicy. Zobaczymy, jak to się będzie dalej tutaj wszystko toczyło. No i co? G G, well played, wynik między graczami jeden jeden, ale zobaczymy, jak Terror sobie będzie radził, kiedy w tego Warcrafta pogra trochę więcej. Dzięki i do zobaczenia.